Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Chemik i dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o dźwięku, ale i o fajnym sprzęcie do jego zbierania. Mam tutaj na myśli oczywiście to, jak bardzo istotny jest dźwięk w filmie i postaram się Wam to dziś udowodnić. Mianowicie, co powiecie na sytuację, gdzie wideo jest ok, ale dźwięk jest beznadziejny, tak jak na przykład w tym e, przypadku.
Jak sami pewnie słyszycie, gdybym do Was mówił z takiej jakości dźwięku, to myślę, że od razu byście wyłączyli ten film.
Drugą odwrotną sytuacją jest właśnie to, gdy dźwięk jest ok, ale wideo jest beznadziejnej jakości, tak jak w tym przypadku. Ale mimo szumu i wiatru, który na pewno też troszeczkę słychać, to i tak uważam, że ten materiał lepiej się słucha. Firma M S I wychodzi Wam naprzeciw i prezentuje najnowszy mikrofon gamingowy, streamingowy czy podcastowy, który to właśnie niedawno miał swoją premierę, a ja dzisiaj Wam go przedstawię. Lecimy już do cieplutkiego studia po więcej szczegółów. No i w końcu jesteśmy w ciepłym studiu u Chemika i mowa w tym materiale będzie oczywiście o mikrofonie M S I IMMERSE G V sześćdziesiąt, mikrofon gamingowy, streamingowy czy też podcastowy, tak jak już wcześniej wspominałem. Unboxing tego mikrofonu widzieliście zapewne w Reelsach oraz Shortsach na YouTubie. Jeżeli nie, to gorąco Was zapraszam do Instagrama, do którego link macie w opisie. A teraz przejdźmy już nie tyle do unboxingu, co po prostu do pokazania, jak ten mikrofon jest zbudowany i omówienia jego funkcjonalności. Nasz omawiany dzisiaj mikrofon prezentuje się w ten oto następujący sposób. Jest to całkiem dość duża konstrukcja, moi drodzy, o bardzo, bardzo solidnej podstawie. Natomiast od spodu możecie zauważyć bardzo fajny tutaj zestaw złącz, bo mamy U S B C do zasilania oraz komunikacji naszego mikrofonu, mamy wyjście słuchawkowe, żeby mieć bezpośredni odsłuch z tego mikrofonu właśnie na nasze słuchaweczki oraz możliwość wkręcenia go w ramię mikrofonowe.
I'm falling in love with you for a fee, yeah. I don't give a hell, my friend got me free, yeah. I'm falling in love with you for a fee, yeah.
Smoczysław, co ty tu robisz? Przecież to jest mój mikrofon. Ja wiem, że on jest genialny, ale to jest mój mikrofon. Napisz do M S I-ów, jeżeli chcesz taki dostać. W końcu to twoi rodzice. Dlaczego akurat ten mikrofon jest idealny dla streamera? No po pierwsze, mamy tutaj pełną kontrolę nad naszym dźwiękiem, zarówno tym, który słyszymy bezpośrednio z odsłuchu w naszych słuchaweczkach poprzez wejście mini jack wbudowane w sam mikrofon i mamy potencjometr, który umożliwia nam regulację tej głośności, a po drugie w mikrofon jest wbudowany również drugi potencjometr, który odpowiada za głośność naszego mikrofonu. Dzięki temu będziemy mogli dopasować idealnie poziom głośności odsłuchu, jak i głośności samego mikrofonu po to, ażeby nasi widzowie idealnie nas słyszeli. Do tego jest możliwość bardzo prostego demontażu oryginalnej podstawy mikrofonu, na przykład po to, żeby zamontować go na ramieniu mikrofonowym. Przejdźmy teraz do testu dźwięku i na sam początek będzie to w trybie właśnie kardioidalnym ustawiony mikrofon. Teraz mnie słyszycie jeszcze z moich mikroportów, natomiast w ramach testu przeczytam dla Was popularny wiersz Jana Brzechwy, który ma tytuł Tańcowała igła z nitką.
Przechodzimy już na dźwięk z mikrofonu M S I.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczysz z panią.
No to teraz ten sam wiersz, ale w trybie stereo.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczysz z panią.
I kolejny tryb, przy którym Wam przeczytam wiersz, będzie to tryb wielokierunkowy.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitka plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczysz z panią.
No to został nam ostatni tryb naszego mikrofonu, czyli tryb dwukierunkowy, który idealnie to się nadaje na wywiad. Tak więc zróbmy mały eksperyment.
Cześć Chemik! No cześć Chemiku. Co tam ciekawego u Ciebie słychać?
A wiesz co, całkiem dobrze. Właśnie testuję nowy mikrofon od M S I, który moim zdaniem nagrywa rewelacyjnie pod kątem właśnie jakości dźwięku. A co tam u Ciebie, mój drogi?
A wiesz co, u mnie też wszystko w porządku. Niedawno właśnie skończyłem test i recenzję dwóch klawiatur od M S I. Może widziałeś na kanale M S I Polska. Jak coś, to Ci podeślę linka, bo są to naprawdę genialne konstrukcje. O kurczę, no to dawaj mi koniecznie szybko tego linka, bo jestem właśnie na etapie zakupu jakiejś genialnej klawiatury mechanicznej, więc pewnie coś sobie tutaj wybiorę do pary z nowym mikrofonem streamingowym właśnie od M S I. Ale wiesz co, jeszcze by mi się przydał jakiś fotel. Jesteś w stanie mi coś polecić? Ty no Chemik, no przecież proste. Jeden z najlepszych foteli, jaki możesz sobie wybrać, to jest właśnie ten, który jest obok nas. Czemu jeszcze nie masz takiego u siebie w domu?
Ej, chemicy! Chemik jest tylko jeden przecież! Tak więc, moi drodzy, podsumowując już ten materiał, sami po prostu ocencie, yy, czy według Was ten mikrofon zbiera dźwięk dobrze. No ja od siebie dodam tylko tyle, że <laughs> jak pierwszy raz podłączyłem ten mikrofon po U S B, to yy, nagrałem nim coś, tak, no to po prostu zmiotło mnie z planszy, jeżeli chodzi o to, jak ten mikrofon zbierał. Do tej pory używałem innego mikrofonu, jeżeli potrzebowałem tego typu rzeczy nagrać, takie bardziej właśnie podcastowe, czy jak dla Was nagrywałem recenzję. Natomiast w przypadku tego sprzętu bardzo, bardzo pozytywnie mnie on zaskoczył. Mam nadzieję, że Was również. Link oczywiście do omawianego dzisiaj sprzętu macie w opisie tego materiału. Ja Wam gorąco dziękuję za obejrzenie go do końca i widzimy się w kolejnych produkcjach na kanale M S I Polska. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, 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 pa.